Także siemaneczko widzowie, jestem Myszol Innej i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj w już ósmym odcinku nowsze gry na starszą konsolę fanmade pod lupę weźmiemy sobie Bejeweled 3, czyli mój najnowszy nabytek do kolekcji. Gra ta wyszła na system okiennicowy Microsoftu oraz konsolę od tejże firmy PlayStation 3 oraz rzecz jasna na DS-a i pomijamy tutaj oczywiście sobie porty komórkowe, ponieważ te nas za bardzo nie interesują, więc no. Przyszła pora na... Także gra ta została wydana 15 listopada 2011 roku na Nintendo DS. Ten akurat egzemplarz jest półniemiecki, ponieważ kart jest z angielskiej edycji. Co by też jeszcze powiedzieć, takie ciekawostki czysto związane z tą grą. Na przykład ta gra na Xboxa 360 i na PS3 również została wydana razem z trzema innymi grami. Bejeweled Live, jeśli się nie mylę, Fish Frenzy 2 i Zuma. Tutaj nie ma co za bardzo na DS-ie obmawiać techników. No jest to grafika oczywiście 32-bitowa. Aczkolwiek no, nie ma ani save'ów, czas ładowania jest, znaczy save'y są generalnie, ale one są zapisywane bezpośrednio na karcie. Tak poza tym to nie ma też loadingów, ponieważ z karta wszystko się wczytuje błyskawicznie, więc chyba trzeba coś zmienić, a trzeba zmienić kategorię, sekcję tego odcinka, czyli więc włączamy.
I praktycznie da się grać przyciskami, aczkolwiek nie jest to potrzebne. Więc zagramy sobie w tryb klasyczny. Tak przy okazji to możecie zobaczyć, ile tutaj osiągłem. Przy okazji, no można powiedzieć, że jest tutaj też tryb osiągnięć, więc to też będziemy mogli sobie ocenić. Jest tyle osiągnięć, ja znowu, no to nie są do końca osiągnięcia, ale coś w tym stylu. Ja osiągnąłem tyle. Więc zagrałem sobie Classic. No generalnie to była dość popularna gra. Zwłaszcza jak na komórki. Kurde, tutaj. Tej spieprzyłem totalnie. I z każdym poziomem coraz więcej dostajemy za jedną trójkę, za jeden trójkąt, coraz więcej dostajemy punktów. Teraz dostajemy 50, później przy szóstce będzie, z tego co pamiętam, 300, bo nie doszłem dalej niż 6. Są tu też kombosy. Tak jak mówię, my będziemy grać tyle, ile dopóki nie odpadniemy. A co się może stać dość szybko. Aspekt wizualiów. Generalnie to z DS-em mam mały problem, ponieważ raczej nie ma gier, które na nim wyglądają tak bezpośrednio źle. Jest to dość specyficzna konsola. Była no słaba graficznie już w momencie premiery, aczkolwiek no to jest Nintendo, jakby oni po porażce, no można to nazwać porażką GameCube'a, stwierdzili sobie, że wolą jednak robić tańsze sprzęty i słabsze, byleby tego opchnąć jak najwięcej i to się naprawdę im opłaciło.
No praktycznie za czasów od N64 Nintendo było na swoim dnie. Miewało lepsze czasy na bank. I teraz sobie chwilę poczekamy. Zaraz zobaczycie, co się stanie. Daje nam to podpowiedź po właśnie odczekaniu krótkiego czasu, więc a tych co mniej doświadczonych graczy jest to no na wagę złota. No zwłaszcza, że bądźmy szczerzy, Bejeweled był właśnie dedykowane do casualów takich typowych, co w gry no nie grają na co dzień, może grają raz na tydzień na komórce. Uff, w sumie to tyle nam wystarczy.
Więc to by było na tyle z giercowania. Więc no. Także wizualia jak na DS-a, powiedzmy, że będzie trója. Nie jest źle. Osiągnięcia też będzie trója. Grywalność 3. I te dwie kategorie nam wyjeżdżają, więc ostatecznie mamy 9 z 12. Także no, ja się z wami żegnam, widzowie, trzymajcie się do następnego odcinka. Hej!